Dzień dobry wam, moi drodzy, tu Sztyx i zapraszam was na zupełnie nowiutką serię z Assassin's Creed'a. Pomijamy jedynkę, ponieważ jedynka moim zdaniem nie była zbyt interesująca. No nie powiem, że przeszedłem całą, ale troszkę pograłem i jakoś spacery po Jerozolimie no nie za bardzo mnie zainteresowały, dlatego przeskakujemy od razu do Florencji, gdzie przyjdzie nam zagrać samym Ezio Auditore, sławnym, legendarnym już w sumie asasynem, który na samym początku w sumie asasynem nie jest, ale w wyniku pewnych wydarzeń nim się staje. W sumie było mu to sądzone już od samego początku, ale dlaczego to wszystko się oczywiście dowiemy później w trybie opowieści, który będziemy sobie najzwyczajniej przechodzić przez kilka, kilkadziesiąt, bym nawet powiedział, to jednak długa gra, odcinków. Kilka słów może o tym, o czym właściwie jest gra. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział chociaż, no nie wiem, kto może nie wiedzieć. Gra jest o odwiecznym konflikcie między templariuszami a asasynami. A templariusze uważają tak. Ludzie są niezbyt rozgarnięci, dlatego najbezpieczniej i najlepiej dla nich samych będzie po prostu ich dosłownie kontrolować w każdym calu, co robią. Czyli można powiedzieć, że to jest taki świat współczesny. Niby jesteśmy wolni, ale tak naprawdę jesteśmy kontrolowani w każdym calu, wszyscy nam mówią, co mamy robić i tak dalej. Co mamy robić, czego mamy nie jeść, jak mamy żyć, to wszystko jest nam wmawiane. Czyli można powiedzieć, że templariusze wygrali. A asasyni z kolei uważają, ludzie są mądrzy, ludzie powinni mieć wolność, ludzie powinni sami decydować o swoim losie, przecież mogą żyć po swojemu. No niestety, czy faktycznie tak jest, tego nie wiemy, ten odwieczny konflikt trwa. W grze przyjdzie nam zagrać również Desmondem, który jest bohaterem współczesnym, dlatego też będziemy tak lawirować pomiędzy Florencją w czasach renesansu, a prawda, czasami współczesnymi. Co by tu jeszcze powiedzieć? O co tu generalnie chodzi w tym wszystkim? Chodzi o to, że stajemy jako asasyn i walczymy z templariuszami. Można tak powiedzieć w skrócie, ale to wszystko jest bardziej zagmatwane, uwikłane, tam są jeszcze inne różne fantastyczne motywy. Generalnie fabuła bardzo, bardzo konkretna moim zdaniem. Trzy części Assassin's Creed'a, które dane mi było ograć. Ograłem praktycznie wszystkie poza jedynką i tymi najnowszymi. Te trzy części, czyli dwójeczka, Revelations i, o ile dobrze będzie, i Brotherhood są moim zdaniem najlepszymi częściami, jeżeli chodzi o fabułę. Tutaj fabuła naprawdę ma jakiś sens, później ten sens jest trochę tam gubiony, ten fabularny sens, ale jeżeli chodzi o gameplay, to nadal jest to bardzo, bardzo dobra gra. Więc cóż, no 3 minuty wstępu wydaje mi się, że to dosyć dużo, tak więc resztę, jeżeli coś będę miał do dodania, a na pewno będę miał, bo ja osobiście bardzo lubię te uniwersum, będę dodawał już w trakcie Let's Playa. Nie czytałem oczywiście żadnych książek, znaczy oczywiście, może niestety, ale kiedyś zamierzam właśnie przeczytać jakąś książkę. Generalnie jest ich, wydaje mi się, całkiem sporo i są asasyni i w Rosji, i tam i w jakichś innych egzotycznych krajach. No może Rosja nie jest egzotycznym krajem oczywiście, ale chodzi, że w takich dziwnych, gdzie Ubisoft raczej by nie odważył się umieścić fabuły swojej gry. No cóż, rozpocznijmy nową sesję. Nazwijmy się niekoniecznie Desmond, bo Desmond nie jest moją ulubioną postacią. Jest on to troszkę taki pokraczny moim zdaniem i dosyć dziwny. Na jego temat dowiemy się jeszcze wiele. Może nie w tej części, ale już w następnych coś powinniśmy wiedzieć więcej. Więc cóż, jam jest Sztyks, piękny i przystojny. Rozpocznijmy. Niestety na tej cutscence nie ma napisów.
My name is Desmond Miles. I'm a prisoner of war. A war I never knew existed, waged by two groups I never thought were real.
Nie wiem dlaczego. Został wciągnięty w wojnę między dwoma grupami templariuszy i asasynów.
Templars and Assassins. The Animus showed me the truth. The things I've seen, the things I've been.
Tak.
1,000 years of history flowing through my veins, brought to life by this machine.
A że wróg pokazał mi prawdę, że tam tysiące lat, no kurde, nie chcę tłumaczyć, bo jeszcze ja powiem coś głupiego, będzie śmiech.
They're using me to search for something. Call it the Apple.
Tak.
It's an artifact, one of many so-called pieces of Eden.
Użyli go, żeby odnaleźć jabłko.
Templars collect.
Kawałki Edenu.
It's how they stay in power. And if the Templars get their hands on another one, everything will change. They want to make us all their slaves. When they first brought me here, I was afraid of what would happen if I tried to fight back.
Slaves. Teraz.
Now? Now I'm afraid of what will happen if I don't. But I can't do it alone. And maybe I don't have to. I met someone. Her name is Lucy. I think she's on my side. But she's gone now. She was taken away by that bastard Warren Vidic and his Templar masters. I don't know what will happen to her, or what'll happen to me. All I know is I need to get out of here. And I need to do it soon. My name is Desmond Miles, and this is my story.
Tak, bo Desmond został porwany przez templariuszy, został uwięziony, wykorzystali go, ponieważ jego DNA było zgodne z przodkami Altaira. I szukają w jego DNA, w jego pamięci, w jego wspomnieniach, poszukują, ja nie nacisnę tego przycisku, bo chcę tu chwilę dodać, poszukują właśnie jabłka, czyli fragmentu Edenu. To jest potężny artefakt, który pozwala kontrolować ludzkie umysły. Koniec końców, w skrócie mówiąc. Ludzkie umysły, który ten artefakt templariusze chcą wykorzystać, żeby zrobić z nas niewolników. I właśnie to slaves, dlatego tam zwróciłem uwagę, niewolników, ale oczywiście w taki sposób, że my sami nie będziemy świadomi, że jesteśmy niewolnikami. O to tutaj chodzi. Tu się pojawia jeszcze mnóstwo innych wątków, które są moim zdaniem ciekawe. No ale to wszystko jeszcze nam wyjdzie.
Jak widzicie, tutaj mamy pewną wizję. Wizję Desmonda, wizję, no można powiedzieć, że na orlim wzroku. Taka specjalna umiejętność. Generalnie ta wizja mówi o czymś takim. No dobra, wszystko w sumie będzie powiedziane, to może ja za bardzo tutaj nie będę za dużo mówił. No bo co tu za dużo mówić. W każdym razie Desmond jest uwięziony, a w siedzibie, można powiedzieć, w siedzibie templariuszy i musi się stąd wydostać, ponieważ coś bardzo złego się stanie, jeżeli oni nadal będą go wykorzystywać i uda im się odnaleźć to jabłko, czyli fragment Edenu. Jak widzicie, tam była Lucy. Lucy miała odcięty jeden palec. To jest taki, można powiedzieć, znak, symbol asasynów, ponieważ ukryte ostrze, które używają, wymagało, bo jak się dowiemy, coś się potem zmieni, wymagało tego, żeby mieć odcięty jeden palec, a żeby one się swobodnie wysuwało i zabijało ofiarę, prawda? Z zaskoczenia takie musiało jakoś, nie wiem, to był chyba ten palec chyba, tak, i to było takie sru. No, więc już wszystko wiecie. Tak więc rozpocznijmy.
We have to go.
Lucy, where have you been? Why did they...
Now.
Okej. No, tutaj już po tych pomieszczeniach mieliśmy już okazję chodzić w jedynce, o ile dobrze pamiętam. I o ile mam nadzieję, że wszystko mi tutaj działa z kontrolerem, bo niestety ta gra jest dziwna i ona na PC nie wykrywa kontrolera od Xboxa.
Desmond? Get in.
What's with the blood?
To jest ciekawe.
Are you okay?
Look, we have maybe 10 minutes, maybe, before they figure out what I've done. If we're not out of here and on the road before then.
Wait, we're leaving?
Desmond, I promise I'll answer all of your questions later. But right now, I need you to just shut up and do what I say. So please, get in the Animus.
All right.
Alright. Jak widzicie, ogromne budynki, wielka korporacja, templariusze wygrywają tę wojnę w naszych czasach.
Hurry up, Desmond. We're running out of time.
A to jest Animus. A co to jest Animus? Animus to jest coś takiego, które na podstawie naszego kodu genetycznego potrafi odtwarzać nasze wspomnienia. Nie tylko nasze wspomnienia, wspomnienia naszych przodków. To jest dopiero fascynujące. No i my właśnie tymi przodkami będziemy grać. Ezio Auditore jest przodkiem Desmonda. A że Ezio Auditore był jedną z ważniejszych postaci w historii asasynów, dlatego też po prostu się mu przyjrzymy. Może on znać lokalizację fragmentu Edenu. Musimy go zdobyć, zanim zrobią to templariusze.
Spingi, spingi. Di nuovo. Sì, sì, brava.
It is a boy.
Ale nie zapłakał.
Oh, my love. Mi dispiace, I was at the bank when they told me. Did I miss it? Am I too late? Give him here.
Giovanni.
Shh, my love. It will be all right. Tu sei un Auditore. Sei un combattente. Perciò, combatti. Listen to him. A fine set of lungs.
And what shall we call him, my love?
Ezio. Ezio Auditore da Firenze.
Tak się rodzi legenda, moi drodzy. Co prawda, na dzień dobry trochę taki niepozorny i no w sumie praktycznie nieżywy. No, troszkę mu się nie zapłakało, a jak dziecko nie zapłacze, no to prawdopodobnie nie oddycha.
Get up. Let's go.
Yeah, well, I'm gonna need a second.
There isn't time, Desmond. We have to leave.
Wszystko szybko, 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 bo niestety przegrywamy tę wojnę. O, tak jest, triggery działają, a nie działały. Się naprawiło. No się naprawiłem.
Really getting out of here, huh?
Dobra, spierdzielamy.
Abstergo's got some fucked up interior decorators.
A no, trochę popieprzonych.
Stay close.
Hey! You're not supposed to be up here! Open this door! I'm calling it in. We have a breach in the research wing. I repeat, there's been a breach in the research wing.
Come on, Desmond,
Nice walls.
Requesting backup.
let's go.
Fancy. Why?
There they are! Don't let them get away!
Trzeba pamiętać, że Lucy jest asasynką. Jest przeszkolona do, no, zabijania.
Holy shit!
Więc raczej dwóch ochroniarzy. Zresztą tacy ochroniarze.
Look at this place.
W Biedronce są lepsi. Zazwyczaj po 70. Ale raczej nie stanowią ani problemu. O to mi się podoba. A nie, myślałem, że latający terminal, a tam był już
What about the cameras?
I rigged them to leak old footage.
przyczepiony.
How do you think I managed to hide all your nighttime snooping from Abstergo?
You're good.
So I've been told. But they're on to us now. We need to hurry.
Spotkałem się z
Careful.
takimi głosami, że współczesna część Asasyna, w sensie te fragmenty, gdzie gra się w czasach współczesnych, są badziewne.
We need to get to that elevator on the other side of the room. Follow my lead, but keep an eye out for security. I'd rather avoid a fight.
Osobiście uważam, że w pierwszych trzech częściach miało to sens. Później są bez sensu już. No niestety, takie jest moje zdanie. Dobra, biegniemy za Lucy. Nie będziemy się za bardzo tutaj...
Is that an Animus?
Zobaczcie, ile jest tu animus.
Stay close.
Uuu.
What the? How many of them are there?
Desmond nie był jedynym obiektem,
Stay close.
Is it Animuses?
którego używano do odnalezienia fragmentu Edenu.
Animi? What do you think, Lucy? Lucy, what do they need with all of them?
Desmond.
Było ich znacznie więcej. Niestety często kończyło się to najpewniej nie najlepiej.
Fuck. I thought this card would work. It must be on a separate system, and I don't have the code.
Psiklin.
Wait.
I teraz możemy wykorzystać umiejętność wzrok orła, która jeszcze nie raz nam się przyda podczas grania nie tylko Desmondem, ale także Ezio Auditore.
Come on.
Gdyż mają oni tą samą umiejętność.
How did you do that?
I don't know.
Dlaczego? No bo są spokrewnieni.
Let's go.
Mają wspólne DNA w jakiś sposób.
It's always something.
What was that in the Animus? Subject 16? Ezio, Audi, Audi something?
I think we've been wrong all along. That's why we need to get out of here. Vidic and the Templars, they're only part of the problem.
What do you mean?
I'll explain when we get there.
Get where?
O, teraz będziemy mogli chyba walczyć. O, dobra, no. Za dużo ich jest. A ja nie pamiętam, jak się robi te kontrataki. No nie bij mnie! Ciekawe, czy można paść. Murzyny mnie pokonały jakieś. <coughs> Przepraszam. No to on ma No to co to głupek nie korzysta? Ja nie wiedziałem, że on ma... Skąd on ma w ogóle ostrze? To jest w ogóle ciekawe. Jednak był więźniem, a ona mu chyba nie dała. Czy mu dała? Albo nie widziałem już.
Get in.
You're joking.
It's for your own protection.
Ta.
Man.
Zawsze dla bezpieczeństwa siadam w bagażniku. Świetna scena. Pełna emocji. Nie widziałem, że Desmond ma tutaj też bliznę. Ej, to mi umknęło. Ta blizna... Ta blizna się jeszcze pojawi.
Thanks for that. It was great. Being shoved in the trunk, bouncing around. Loved it.
This way.
So, gonna tell me what's going on now?
There was a reason for the escape, Desmond.
Figures.
We need your help.
For what? Another treasure hunt through time?
Abstergo's gonna replace their Apple of Eden. The map your ancestor found guarantees it. The other assassins, they'll do what they can, where they can, but
What?
What is it?
We're losing this war, Desmond. The Templars are too powerful. And every day, more of us die.
I still don't see how I fit into things.
We're going to train you. Turn you into one of us.
What? No. No, you've seen me in action. I'm no good at this, and even if I was, it would take months. Years even.
No. Not with the Animus. Not with the bleeding effect.
But I'm just one guy.
Sometimes, that's all you need.
So that's why you found him. My ancestor. What was his name? Ezio?
If you can follow in his footsteps, you'll learn everything he did, just like he did. Years of training absorbed in a matter of days.
You broke me out of Abstergo and brought me here just to make me an assassin?
Look, there's more to it than that, but it'll have to wait. Trust me, okay?
All right, I'm in. Tell me what you need.
Really? You're sure?
I thought you'd be happy about this.
Sorry, I'm just a little surprised. I spent the whole ride over here figuring out how I was going to convince you to do this.
Save it. After what those Templar bastards put me through, I'm ready, willing, and able.
Thank you.
I tak zaczyna się nasza historia jako asasyn. No oczywiście na razie nie asasyn. No bo taka popierdółka z baru generalnie, ale on był barmanem. Desmond. No, jest, można powiedzieć, ale już niedługo nim nie będzie. Zostanie pełnoprawnym, licencjonowanym asasynem.
Lucy! You made it. God, it's been so long. 7 years. <laughs> Can you believe it?
Indeed. Welcome back. Ah, so this must be the infamous Subject 17. Desmond Miles, was it?
Who are you?
I'm sorry, where are my manners? I'm Sean Hastings. This is Rebecca Crane.
Nice to meet you, Desmond.
Right, well, it's been lovely chatting, but if you don't mind, Desmond, it's best we get straight to work. Time is precious. Doubly so these days.
We've got everything set up and ready, Lucy. Just say the word and we'll get going.
Here, I brought you something. A parting gift from Abstergo.
Whoa! The memory core! This is amazing. With their data, things are gonna go a lot faster. I'll get to work on merging the code.
No. Ogromny gmach Abstergo, czyli korporacji, pod którą ukrywają się templariusze w czasach współczesnych, no bo wyobraźcie sobie, że teraz nagle dowiadujecie się, że jakaś większa firma jest templariuszami. No byłoby to dosyć niekorzystne, jeżeli w ogóle by templariusze istnieli. Nie mówię, że istnieją, bo w naszym świecie to raczej bardziej o Illuminati, ale generalnie samo istnienie takiej organizacji byłoby raczej bardzo podejrzane, dlatego warto to gdzieś tam zakamuflować pod jakąś firmą i po prostu sobie rządzić, ale nikt nie będzie cię podejrzewał, że w sumie rządzisz. Więc widać, że Asasyni, no, nie mają tego gmachu zbyt wielkiego. Są dosyć tacy, można powiedzieć, no, ubodzy. Delikatnie rzecz mówiąc. Dobra, ale wsiądźmy w tym odcinku do Animusa.
Hey, Desmond. What's up?
Just wondering what your role is in all this.
I take care of Baby. It's my job to keep her up and running.
Baby? You mean the Animus?
Actually, I prefer Animus 2.0, since Baby's twice as awesome as anything you'll find at Abstergo. The Templars might have deeper pockets than us, but they've got no ambition, no passion, no competitive edge. That's why, even with all their resources, anything they can do, I can do better. Faster, too. Anyway, take a seat when you're ready, and we can get started. I just need to make a few more adjustments.
Okej. Ja już bym chciał w sumie zacząć, ale muszę ze wszystkimi porozmawiać. Dobra, pójdźmy porozmawiać z tym zadufanym w sobie dupkiem. No, może jest zadufanym w sobie dupkiem,
What's all this stuff for?
This stuff, Desmond.
ale ja go lubię.
Oh, this stuff is nothing special, really, this stuff. It's just the stuff that keeps our entire operation from falling apart, really. It requires a great deal of concentration to keep it all moving, so you'll forgive me if I don't have time to play meet and greet.
Sean's in charge of maintaining our knowledge archives. It's like a digital library. He'll be riding shotgun with me while you're in the Animus. So if you come across anything of note, people, places, events, etc., he'll create database entries you can consult for additional information.
Yeah, it's not just databases, though. I also provide tactical support for the other assassins. You know, Desmond, the ones who are out there, actually doing stuff, risking their lives, little things like that.
Okej. Dziękuję bardzo, miłe powitanie. Normalnie aż chcę iść z tobą na piwo. Przybij pionę. No, może później widzę, że niechętnie. Dobra, pogadajmy jeszcze z naszą wybawczynią. No się... Wybawczynią? No, nie tak się mówi. Ale z panią, która nas uratowała, Lucy, i która najprawdopodobniej skradła nam serce, z tego co było widać.
Hey, listen. I just wanted to say thank you. And that I'm sorry.
Sorry.
Yeah, you know, before. Everything at Abstergo. It was just... I wasn't ready.
It's okay.
No. Going through all that. Knowing that the Templars still exist, what they're planning.
What's done is done, Desmond. You're here now, and that's what matters.
Skromnie. Ale dzięki temu, że ze wszystkimi żeśmy sobie tak troszkę pogadali, możemy rozpocząć w końcu prawdziwą, właściwą grę. Jeszcze do tych czasów współczesnych powrócimy kilka razy.
Now, how does this work? Of course.
Deep breath.
Nie zawsze będzie to przyjemny powrót, ale o
Oh, what are you, a tiny child?
Sean!
wszystko się jeszcze wyjaśni.
Well...
Here we go.
A teraz żegnamy współczesność i przenosimy się do Florencji kilkaset lat wcześniej.
No tak, powoli, powoli się przenosimy. Tam Uplay mi gratuluje wykonanej akcji. Nagrałeś Let's Playa. Achievement get. Brawo! 3 lajki. Tak jest. No panowie, słuchajcie, jak ja to pierwszy raz zobaczyłem, to zatkało, kakao i inne takie różne rzeczy mnie zatkały. No, a teraz tak patrzę, że te tekstury takie biedne w porównaniu do następnych części. Ale tak czy siak, skakanie po czerwonych dachówkach jest znacznie lepsze niż po drzewach i no sorry panowie z Ubi, wolę dachówki. Zawsze i wszędzie dachówki wygrają. Dzisiaj czuję, że poznamy jeszcze tylko naszego głównego bohatera, Ezio Auditore da Firenze, a później, już w następnym odcinku, przyjdzie nam trochę nim pokierować.
Insieme per la vittoria! Insieme!
Oto Ezio.
Silenzio, my friends! Silenzio!
I ustawka w 1400 którymś, we Florencji.
Grazie. Do you know what brings us here tonight? Honor. Vieri de Pazzi slanders my family's name and forces his own miseries upon us. If we...
Enough of your nonsense, Grullo!
Buonasera, Vieri. We were just talking about you. I'm surprised to see you here. I thought the Pazzi hired others to do their dirty work.
It's your family that cries for guards when there's trouble, Gottardo. Afraid to handle things yourself.
Your sister seemed quite satisfied with the handling I gave her earlier.
Uccidetelo!
Teraz takie murzyny jeszcze. Takie uuuu. Dostał z tej strony, a tu bliznę. No cóż, tak żeby podtrzymać was w niepewności, to tutaj właśnie sobie zakończymy. I spotkamy się w drugim odcinku, który prawdopodobnie będą się na razie pojawiać odcinki raz na tydzień, a jak skończy się cywilizacja, to 2 razy na tydzień. Ale na razie, póki cywilizacja jeszcze trwa, będą się pojawiać raz na tydzień. Cóż, ja bardzo serdecznie wam dziękuję. Proszę was bardzo, ale to bardzo was proszę, nie zrażajcie się do tego pierwszego odcinka, gdyż wiem, że tutaj więcej było mojego gadania, gadania tutaj tych bohaterów, aniżeli samej gry. Ale to się oczywiście zmieni, po prostu wstęp do tej historii, gdyż ta historia nie jest najłatwiejszą, musi być obszerny, żeby potem wszystko rozumieć mniej więcej, dlaczego tak się dzieje, nie inaczej, dlaczego walczymy z tymi, a nie tamtymi, po co to robimy wszystko, dlaczego siedzimy w tym animusie, na diabła to wszystko. No właśnie chodzi o to, żeby to zrozumieć. Mniej więcej. No bo tam na 100% to ciężko też.
Dlatego ta historia i wstęp, tyle gadania, trochę nudy. No, dla mnie nie osobiście, ale kogoś może to nudzić, a w następnym odcinku już ostro ciśniemy z rozgrywką. Również dalej będzie wstęp do historii, ale już do historii samego Ezio Auditore. Tym razem nie będziemy się już zajmować Desmondem. Desmond już sobie siedzi w tym animusie, no i w tym animusie, no troszkę posiedzi. Cóż, bardzo serdecznie wam dziękuję. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie lajka, jeżeli macie ochotę. Komentarz również jest mile widziany, ale like bardziej. Tak. Dziękuję, do widzenia.